Co to oznacza ta fraza? Masturbowanie się drugą osobą.
Mhm. Tak, to jest, to, to znaczy to jest ważne pytanie. Mm. Najprostsza różnica, bo, bo ja szukam dosyć długo gdzieś tam też w zasobach internetu um, czegoś, gdzie ja, mógł, gdzie ja mógłbym zobaczyć, um, gdzie para się kocha, a nie się ze sobą nawzajem masturbuje, bo generalnie porno polega na tym właśnie, że oni się ze sobą nawzajem. Z obu stron, ona, ona nim, ona, on nią. Um, I to jest większość porno. I ja szukałem czegoś, co byłoby jakąś alternatywą. Udało mi się znaleźć, o dziwo.
Mhm.
Um,
Ludzie pracujący w branży porno to są też specyficzni ludzie, którzy przychodzą tam do pracy i trudno, żeby oni przejawiali inny schemat.
no!
Natomiast sięgając do, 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 do takich ludzkich schematów, znaczy nikt z nas nie zna za wiele gwiazd porno, tak mi się wydaje, ja nie znam.
Trudno. <laughs> To mało kto zna, też ciężko właśnie znaleźć.
E, ja, ja nie znam osobiście i, i zastanawiam się tak w ludzkim wymiarze tego, co my doświadczamy wszyscy razem, po czym możemy rozpoznać tendencję do masturbowania się drugą osobą, prawda?
Hmm. Mhm. Już, to, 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 już, to już ci wyjaśniam.
Mhm.
Znaczy, bo żeby najprościej to zobaczyć na początek, to, to znalazłem coś takiego X myślnik art i to można było tam, tam znaleźć na, na kilku stronach.
Mhm.
I tam były jeszcze, były jeszcze jakieś, ale ten X X art mi się, mi się najbardziej kojarzy z tym. I tam rzeczywiście było to zrobione. Po pierwsze było filmowo ładnie zrobione, więc ładne światło, fajne otoczenie i tak dalej. Ładni ludzie.
Chyba, chyba to widziałem.
E...
Takie strasznie mm, estetyczne, tak?
No można by powiedzieć, że dokładnie, tak.
Nie? To jest to słowo.
To jest bardzo estetyczne, to jest bardzo ładne.
Aha.
I tam widać też na niektórych tych filmach, że, że ta para ma ze sobą fajny, emocjonalny kontakt.
Mhm.
Tego w normalnym porno nie widać. Tam jest po prostu jadą, nie? To jest jak, jak sport. I to jest bardzo prosta różnica właśnie między masturbowaniem się za pomocą drugiej osoby, a faktycznym kochaniem się z tą osobą.
Mhm. Mhm.
Różnica jak różnica między, między sportem,
Mhm.
a, a gdzieś takim intymnym, prywatnym tańcem między dwojgiem. Nie na zawodach sportowych, tylko wiesz, że, że, że dwoje, wiesz, tutaj jakieś świeczki, jakieś coś i oni sobie oboje razem po prostu tańczą.
Czy chcesz przez to też powiedzieć, że jesteś w opozycji do ostrego seksu?
Jest w takiej intymnej atmosferze. Nie, to, to jest inna historia, no bo rumba czy, czy, czy jakieś tango to też są emocjonalne tańce, ale to jest zupełnie inne niż, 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 niż nie wiem, niż, niż ciśnięcie sztangi, wiesz, czy tam kurwa hantla, nie? Ćwiczenie bica.